Bayern Monachium powraca do treningów. Piłkarze powitali Leroya Sané. Koszmarny faul na Kylianie Mbappé. To mógł być nawet koniec jego kariery. Siemanko, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze o głosowaniu dziennikarzy na Wyspach w sprawie Złotej Piłki. Oni wybrali Roberta Lewandowskiego. Nowy klub Kamila Glika, Polak powraca do Włoch, a na koniec o wpadce Juventusu. W Serie A jeszcze wszystko jest możliwe. Po kilku miesiącach przerwy powracamy do zabawy z Football Team. Wstępnie planuję utworzenie kilku klubów, gdzie będziemy mogli wspólnie spędzać czas. Być może będziemy mieli też Discorda. Zachęcam Was do rejestracji z linku pod tym filmem, dzięki któremu dostaniecie bonus na start. Ale uwaga, bo mam też dla Was zadanie. W komentarzu napiszcie, jak Waszym zdaniem powinien nazywać się nasz klub. Ja wybiorę jeden z Waszych pomysłów, a zwycięzca wygra taką piłkę. Zachęcam do subskrybowania kanału, już bardzo niewiele brakuje do 154 tysięcy widzów. A teraz zapraszam do oglądania. Bayern Monachium prężnie przygotowuje się do rewanżowego meczu w Champions League. Już 8 sierpnia zagrają z Chelsea na własnym stadionie. To oni są zdecydowanym faworytem do awansu, gdyż pierwszy mecz wygrali i to aż 3-0. Wczoraj piłkarze Hansiego Flicka powrócili do treningów. Po raz pierwszy trenowały nowe nabytki, czyli Leroy Sané, Tanguy Nianzou, Alexander Nübel oraz Adrien Fein. Zostali bardzo dobrze przyjęci przez resztę kolegów. Atmosfera w zespole wygląda wręcz na idealną. Wszyscy się śmieją i cieszą z powrotu do gry. Jeszcze przed rewanżowym meczem z piłkarzami Franka Lamparda 31 lipca zostanie rozegrany mecz towarzyski z Olympique Marsylią. Co więcej, w przypadku awansu do dalszej fazy rozgrywek Ligi Mistrzów Sané i inni nowi gracze nie zagrają w kolejnych meczach, gdyż będą przygotowywać się do nowego sezonu. Wczoraj w finale Pucharu Francji zmierzyło się PSG Saint-Étienne. Pierwszego gola w tym meczu, jak się potem okazało ostatniego, zdobył Neymar w 14 minucie. Po uderzeniu Kyliana Mbappé piłka odbiła się od bramkarza, wróciła prosto pod nogi Brazylijczyka, który wpakował ją do siatki. Jednak nie to w pierwszej połowie było sytuacją, która wzbudziła najwięcej emocji. Do takiej doszło 12 minut później po wręcz niedopuszczalnym faulu piłkarza Saint-Étienne na Kylianie Mbappé. Loic Perrin wykosił młodą gwiazdę. Noga mocno się wygięła, ale całe szczęście nie doszło do otwartego złamania, co w podobnych sytuacjach może mieć miejsce. Atak na nogi nie ma żadnego wytłumaczenia. Arbiter był daleko od całej sytuacji i nie widział początkowo tego, co się stało, dlatego pokazał tylko żółtą kartkę. Jednak po analizie VAR zdecydował się na wyrzucenie Perrin z boiska i była to na pewno słuszna decyzja. Po tym faulu piłkarze obu drużyn rzucili się sobie do gardeł, posypały się żółte kartki i to aż 5 w 2 minuty. Ostatecznie w całym meczu arbiter aż 10 razy sięgał po żółty kartonik. W każdym razie Kylian Mbappe nie był w stanie kontynuować gry i opuścił boisko. Po tych zdjęciach widać, że Kylian na pewno mocno to przeżył. W jego miejsce pojawił się Sarabia. Francuz powrócił na ławkę rezerwowych na 10 minut przed zakończeniem meczu ze stabilizatorem na nodze. Na szczęście mógł się cieszyć razem z drużyną ze zdobycia Pucharu Francji.
Jak wiecie, France Football odwołało galę Złotej Piłki w tym roku. Nie zostanie ona przyznana nikomu, gdyż ich zdaniem nie ma do tego sprawiedliwych warunków. Taka decyzja wywołała oburzenie na całym świecie, a szczególnie w Polsce, gdyż jest to jednoznaczne z pozbawieniem Lewandowskiego szans na zdobycie Złotej Piłki. Oczywiście tutaj nikt nie mówi, że Lewy na pewno by ją zdobył, ale ten sezon był dla niego tak rewelacyjny, że istniały wszelkie przesłanki, aby to właśnie w jego ręce trafiła ta nagroda. Swoje głosowanie na takich samych warunkach przeprowadził brytyjski dziennik Daily Mail. Głosowali dziennikarze i co się okazało? Niekwestionowanym liderem był właśnie Robert Lewandowski. Zgromadził aż 34 punkty. Miał on o 24 punkty przewagi nad drugim Cristiano Ronaldo, a trzecie miejsce zajął Virgil van Dijk z 8 punktami na koncie. To są już ostatnie dni Kamila Glika jako piłkarza AS Monaco. Prawdopodobnie już niedługo polski obrońca przeniesie się do nowego beniaminka Serie A, czyli Benevento. Włoski dziennikarz Gianluca Di Marzio podał takie informacje, więc możemy być raczej pewni, gdyż on rzadko się myli. AS Monaco tak naprawdę wiele na nim nie zarobi, gdyż zaledwie około 3 milionów euro. Sam Polak za jeden sezon gry we włoskim klubie zgarnie około 3,5 miliona euro. Testy medyczne prawdopodobnie odbędą się w poniedziałek. W AS Monaco Kamil Glik zagrał w 167 spotkaniach. Zaledwie 3 spotkania do końca ligi, a Juventus przegrywa bardzo ważny mecz z Udinese 2-1. Cały mecz w bramce Starej Damy rozegrał Wojciech Szczęsny. Juve wyszło na prowadzenie po trafieniu Matthijsa de Ligta. Jednak w drugiej połowie straciło dwie bramki, a jedną w samej końcówce. Gdy już wydawało się, że ten mecz zakończy się remisem, Fofana wyprzedził trzech obrońców Juventusu, de Ligta ograł jak zwykłego amatora i chytrym, niemocnym uderzeniem po ziemi pokonał też Wojciecha Szczęsnego. Takiego zakończenia tego meczu chyba mało kto się spodziewał. Na obecną chwilę Atalanta traci tylko 5 punktów do Juventusu, a Inter zaledwie 7, a do rozegrania pozostały tylko 3 spotkania. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie, wpadajcie na stronę landri.pl, czyli naszego oficjalnego sklepu. Jestem przekonany, że coś dla siebie znajdziecie. Poza tym zachęcam do rejestracji z linku pod tym filmem w grze Football Team, na pewno będziemy się świetnie bawić. Dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!